Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, że kiedy skończy się wojna, bo bardzo często teraz zaczęli pojawiać się w sieci społecznościowych rosyjskich, ukraińskich jakieś kroki, po prostu opublikowane takie kroki do końca wojny, że koniec wojny będzie w tym dniu, przed tym będą takie rozmowy, potem będą takie rozmowy, takie zasady i tak dalej. Teraz porozmawiajmy w ogóle o wszystkich tych krokach. 11 kroków do tego, żeby w ogóle rozwiązać ten problem ukraińsko-rosyjski. Krok pierwszy. Do połowy marca, czyli od początku lutego do połowy marca, Kijów znosi zakaz negocjacji z Kremlem, bo jak wiemy, teraz tylko Zieleński może rozmawiać. I po tym już Trump spotyka się z Putinem i Zielenskim, lub z Putinem, a potem Zielenskim, lub Zielenskim, potem z Putinem, lub w ogóle w takim, wiecie, trójstronnym takim szczycie. To pierwszy krok. Idziemy dalej. Drugi krok. A 20 kwietnia 2025 roku, a to taka Wielka Noc, wiecie, Pascha we wszystkich konwencjach prawosławnej cerkwi. Tak, tutaj napisane Wielka Noc, którą w tym roku obchodzą tego samego dnia wszystkie chrześcijańskie wyznania. No tak, czyli konwencji wszystkich tych. No i w ten dzień, dokładnie 20 kwietnia, na całej linii frontu proponuje się ogłoszenie zawieszenia broni. No czyli tak powiem, że w taki dzień powinno tak się stać. Jeszcze nie mówimy o tym, że skończymy wojnę, ale po prostu no nie strzelamy. Po prostu nie strzelamy. Cisz taka. Dalej, w tym czasie wszystkie ukraińskie wojska mają zostać wycofane z obwodu kurskiego, w którym oni teraz znajdują się prawie już więcej niż pół roka. Ale tutaj trzeba powiedzieć, że w tym kroku w ogóle nic nie napisane na temat tego, żeby wojska rosyjskie wyszedli z obwodu przynajmniej charkowskiego, bo oni tam też trochę mają terenów, więc to byłoby tak normalnie zrobić, ale oni nie chcą. No, przynajmniej tutaj tak napisane i tak mówią w mediach i wszędzie, w te deputowani i tak dalej. Trzeci krok. Pod koniec kwietnia rozpoczyna się wymiana jeńców według formuły wszyscy na wszystkich. Po prostu wszystkich jeńców wyzwalają po jednej, po drugiej stronie. Dalej, czwarty krok. Tutaj uwaga. Ja w ogóle nie chciałem na ten temat nagrywać odcinek, ale ten punkt i to, co dzisiaj zrobił Zieleński, jakby wiecie, z tego powodu zdecydowałem, że no dobra, można nagrać. Czwarty punkt. Do 9 maja przewidziana jest deklaracja Międzynarodowej Konwencji Pokojowej z udziałem Chin, Stanów Zjednoczonych, Unii Europejskiej i Globalnego Południa.
O co chodzi, nie wiem dokładnie. O zakończeniu wojny na Ukrainie. Czyli 9 maja podpisują taki dekret, nie wiem, taki papier, że wszystko. Podpisujemy ten papier i wojna nie, jakby wszystko skończona. Sankcje jeszcze będą, tam jeszcze coś, oni jeszcze nie zrobili cancel tych sankcji, ale już wojna skończyła się oficjalnie. Oczywiście tam warunki, zasady, o których dalej porozmawiamy, ale 9 maja oni chcą skończyć. Dlaczego 9 maja? Jak według mnie to, że Putin 9 maja wychodzi na swój parad zwycięstwa, który oni robią jeszcze tam z czasów Stalina po ukończeniu II wojny światowej i on może wyjść i powiedzieć, słuchajcie, tyle lat tam, nie wiem, 70, tam ile lat temu wszystkich tych faszystów zabiliśmy na II wojnie światowej, na wojnie ojczystej, ale dzisiaj jeszcze skończyliśmy wojnę i dostaliśmy zwycięstwo w wojnie na Ukrainie. I z tego powodu chcę powiedzieć, że proszę bardzo, ja, Putin, to zrobiłem, my wyzwolili wszystkich naszych tam z tych terenów i tak dalej. Jakby dla Putina to data taka bardzo mocna, najmocniejsza, gdzie jakakolwiek w ogóle można sobie wyobrazić, żeby skończyć wojnę. 9 maja. Dzień zwycięstwa. Podwójny taki, wiecie. Bardzo brzmi jakby logiczne dla Rosji i tak dalej. Ja tak popatrzyłem na to, pomyślałem, że no jakby, no można w to uwierzyć, ale jakby tak nie za bardzo. Dzisiaj 5 lutego nagrywam, 25 roku. I dzisiaj Zieleński kilka godzin temu podpisał taki, nie wiem, ukaz, nie wiem, prawo, że stan wojenny w kraju, Ukrainie, on co, nie wiem, tam pół roku, rok, ile, kilka miesięcy, on jakby przedłuża jeszcze na kilka miesięcy ten stan wojenny z tego powodu, z którego on nie może zrobić nowe wybory. I z tego powodu on pisze, że słuchajcie, no stan wojenny przedłużam jeszcze tam na kilka miesięcy, jeszcze na kilka miesięcy. I dzisiaj on przedłużył do 9 maja, że stan wojenny w kraju, Ukrainie, będzie do 9 maja. Tutaj trzeba powiedzieć, że obchodzą to święto zwycięstwa w Ukrainie 8 maja. A tu napisane, że do 9 maja, nie 10, nie 8, a dokładnie do 9 maja stan wojenny przedłużyli dzisiaj państwo. Tak to zrobiło. Ciekawa data, tak powiem. Jeśli jeszcze ten czwarty krok tutaj przeczytamy, to bardzo ciekawe. Dobra, piąty krok. A po tym już wszystko to zrobili, wszystko, nie będzie wojny, już 9 maja nie mamy wojny na przykład.
Idzie to i w ogóle dalej. Piąty krok. Do końca sierpnia na Ukrainie odbędą się wybory prezydenckie. Dla mnie to bardzo szybko, ale dobra. A pod koniec października wybory parlamentarne i zakazuje się dyskryminacji języka rosyjskiego na Ukrainie. No nie wiem, jak powiedziałem, tak, że wybory do końca sierpnia, tam nawet programy wyborcze nie zrobisz, nikt, nawet o nowych kandydatach jakby nie dowiedziesz się, no jakby skąd w ogóle, tak, no to bardzo mało. To, co oni tu napisali, moim zdaniem to chyba rok to minimalne oni potrzebują na to, żeby przygotowywać się do nowych wyborów, do parlamentarskich też. Nie, no za bardzo szybko oni chcą, ale no dobra. To, co związane z dyskredytacją języka rosyjskiego na Ukrainie, no, tam napisane w prawie, że tak samo jak i inne języki, też trzeba szanować jakby i normalnie jakby wobec nich, nie wiem, patrzeć na nich, że ludzie używają to i żadnych problemów. Jakby tam i tak wszystko napisane. Jeśli mówimy o tym, że jeśli oni chcą, Rosjanie, czyli chcą, żeby w szkołach wrócili te czasy, w ukraińskich szkołach, żeby wrócili czasy, kiedy można było w każdej szkole wybrać język ukraiński czy rosyjski, dlatego żeby twoje dziecko szkoliło się, no nie wiem. Wydaje mi się, że jakieś takie będą szkoły, być może oni teraz są, ale żeby w każdej szkole to było możliwe, jeśli w ogóle chodzi o tym, to bardzo ciekawe. No dobra, szósty taki krok. Jak pamiętacie, Zełenski poprosił o Europę o 200 tysięcy żołnierzy, takich, wiecie, sił pokojowych, mirotworców, jak po rosyjsku mówią, na granicy z Rosją. Ale tutaj trzeba podkreślić, że Rosja już odmówiła, ale to taki szósty krok, który jakby na temat którego trzeba im jeszcze porozmawiać, bo jeśli na przykład oni powiedzą, że słuchajcie, no dobra, nie mamy wojny, wszystko, teraz czas pokoju, w ogóle nie walczymy, nie atakujemy i tak dalej, ale żadnych żołnierzy nie będzie, na przykład ukraińskich, tam rosyjskie mogą tam zostać i dalej przygotowywać się i tak dalej. Oni po prostu nie będą, oni będą wiedzieć o tym, że jak coś możemy zaatakować, bo no i dalej walczyć. I żeby tego nie było, oczywiście trzeba, żeby byli żołnierze, jakiś tam, nie wiem, europejski z NATO, ale wydaje mi się, że 200 tysięcy to za dużo, ale jeśli na przykład 20-30 tysięcy sił, żeby, nie wiem, tam po prostu według po całej linii frontu byli na przykład jakiś tam europejski lub z NATO jakiś tam żołnierzy, oni tam są na przykład, żeby to było mało, żeby zaatakować Rosję, I żeby to było duże dlatego, żeby zacząć wojnę jakby jeszcze raz. Czyli Rosjanie patrzą i myślą, dobra, jeśli teraz zaatakujemy na przykład te siły pokojowe, to tak samo jak i zaatakujemy NATO. Żeby było traktowane to w taki sposób, moim zdaniem. Siódmy krok. Ukraina nie będzie członkiem NATO, jak chcą Ukraińcy, i deklarują neutralność. Decyzja o zakazaniu przejścia Ukrainy do sojuszu ma zostać zatwierdzona na szczycie NATO. Żeby nawet NATO powiedziało, że żadnej Ukrainy w NATO. Dobra, oficjalne. To Rosja chce. Ósmy krok, to taka, wiecie, jak przedłużenie siódmego kroku, Ukraina stanie się członkiem Unii Europejskiej do 2030 roku i tak samo Unia Europejska zobowiązuje się do powojennej odbudowy kraju. W jaki sposób później jeszcze tam w ostatnim krokie porozmawiamy na ten temat, ale widzimy, że tutaj jakby proponują tak zrobić, żeby Ukraina nie była w NATO, ale była w Unii Europejskiej. Dziewiąty krok to krok, który Ukraina bardzo chce też dodać swój punkt taki, żeby Ukraina nie zmniejszała ilość swojej armii, swojego wojska, jak tego chce Putin oczywiście, tak? I Stany Zjednoczone zobowiązują się kontynuować wsparcie dla modernizacji sił zbrojnych Ukrainy. Tu jeszcze trzeba powiedzieć, że to zrobiono tak specjalnie, żeby Rosja, nawet jeśli chce rozpocząć drugą wojnę ukraińską, brzmi bardzo dziwne, mam nadzieję, że tego nie będzie, to wtedy, żeby oni wiedzieli, że Ukraina jakby dalej ma modernizację, zwiększają swoje wojska i tak dalej, żeby nie było taką chęci jeszcze raz zaatakować. Dziesiąty krok. Ukraina rezygnuje z wojskowych i dyplomatycznych prób odzyskania okupowanych terytoriów, ale oficjalnie nie uznaje suwerenności Rosji nad nimi. Czyli wszystko. Stracili te tereny, stracili te obwody, wszystko to stracili, więc po prostu nie myślicie nawet o nich dalej kiedyś tam. Tak, możecie mówić, że to nie jest Rosja, to Ukraina, ale nie próbujcie zrobić ani dyplomatą, ale tam nie wojskowymi tymi atakami lub jeszcze czymś po raz kolejny ich wrócić do siebie. Oni powinni na to zgodzić się. I 11. krok. Część, kiedy to wszystko będzie już, te wszystkie te rzeczy, te 10 kroków zrobione, 11. taki krok, część sankcji zostanie zniesiona natychmiast po zawarciu porozumienia, czyli gdzieś tam 9-10 maja, a część, czyli reszta w ciągu 3 lat.
W zależności od przestrzegania przez Rosję warunków porozumienia. Zostaną zniesione wszystkie ograniczenia na import rosyjskich nośników energii do Unii Europejskiej, czyli tak samo jak oni wcześniej mogli sprzedawać z Rosji wprost do Unii Europejskiej gaz, ropę, jeszcze coś. Oni dalej mogą jakby to robić, jak i robili przed wojną. Jednak ten import będzie obłożony specjalnym cłem przez Europejczyków, czyli przez Unię Europejską, a środki z niego zostaną przeznaczone na odbudowę Ukrainy. Czyli w taki sposób Unia Europejska może wydać pieniędzy na odbudowę Ukrainy. Tak naprawdę to rosyjskie pieniądze będą odbudować Ukrainę. Czyli oni nie chcą oficjalnie robić taką, wiecie, tutaj napisane, jak to się nazywa. Oni nie chcą tak robić, bo Rosja na pewno nie podpisze taki papier. A tutaj, proszę bardzo, macie jakiś tam, nie wiem, poślina, tak się nazywa po rosyjsku, cłem po polsku. No i niech płacą i z tych pieniędzy będą odbudowanie, jakby rozpoczęcie się odbudowanie Ukrainy. No i to 11 kroków. <laughs> Oczywiście niektóre punkty w ogóle nie podoba się w Ukrainie, niektóre punkty nie podobają się w ogóle w Rosji i w Rosji, w Ukrainie mówią, że to propaganda rosyjska, a w Rosji mówią, że to propaganda <laughs> ukraińska to zrobiła. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie na ten temat, dokładnie co, być może jaki punkt dla was bardzo ciekawy i lub jakieś jeszcze punkty można byłoby dodać lub usunąć, na przykład, żeby ich tu w ogóle nie było. Ciekawo poczytać, co wy myślicie na ten temat. No i do zobaczenia. O 9 rano jutro, jak zawsze. Będziemy dalej patrzeć na to, co oni tam będą robili. Dziękuję, do widzenia, pa.